Pamiętaj, nie? Robota musi iść. I nie dyskutuj ze mną. Nie za to iść tam ci opłatę. Coś się do mnie odrzekł? Uspokój się. Uspokój się, wariacie. Idź mi przeładować pszenżyto. Wieczny cyrk. Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Ale widzę, nie jest za dobrze u ciebie. Robota, widzę, stoi. Chujowo jest jednym słowem. Chłopie! I co ty masz na sobie za jakieś stare łachy? No to się nie dziwię. Słuchaj. Jeżeli chcesz, żeby robota szła należycie, wbijaj na skrzypas.tubeshop.pl po konkretne odzienie. I zobaczysz, co się wydarzy. Robota będzie się paliła w rękach. Także działaj mi, chłopie. I żebyś mi był.